Siemanko ludeczki, tutaj znowu SłaWieczny, witam was serdecznie. Znów w Taernie, znów w Brokenie i czas na kolejny quest. Tym razem będzie to wrogie przejęcie, bo tutaj właśnie skończyliśmy ostatnio przed domkiem Simona, przed chatką Simona i kontynuujemy rozmowę z Desmondem i quest Wrogie Przejęcie. Porozmawiaj z Desmondem, jak będziesz gotów na kolejne zadanie, udaj się do niego. Daleko nie musimy iść, idziemy, wracamy do Desmonda i kontynuujemy fabularne questy główne. Desmond, mam dla ciebie pracę. Rozmawiałem z Darko. Według niego pojawia się okazja na niezły zarobek. Wystarczy zająć pewien statek. Mam się za to zabrać? Tak. Wystarczy, że pozbędziesz się pewnego drania. Zwie się kapitan Talhal. Wtedy przejmiemy statek i zaczniemy na nim zarabiać. Nie przejmuj się za bardzo etycznymi zagadnieniami tego przedsięwzięcia. Musisz wiedzieć, że te wilki morskie to niezłe... <clears throat> Używają łajby do transportowania niewolników. A co zrobimy z tymi niewolnikami? Zatrudnimy ich. Powinni być lojalną załogą dla nowego, płacącego kapitana. Pomożemy tym ludziom i pomożemy sobie. Dobra, czyli co dokładnie mam zrobić? Wejść na statek i poszwendać się po nim. Jak już trochę się tam zorientujesz, to pewnie wypatrzysz odpowiednią okazję do pozbycia się kapitana. Prosta sprawa, prawda? Przejąć w pojedynkę cały statek. Bardzo proste. Wierzę, że dasz sobie radę. Wiesz, nie musisz wybijać całej załogi, tylko jednego kapitana. Zazwyczaj tacy jak on miewają sporo wrogów. Może ktoś na statku ci pomoże. Przewoźnik będzie w porcie? Tak. Ja będę w magazynie portowym, jeśli będziesz czegoś potrzebował. Powodzenia, SłaWieczny. Zobaczymy, co uda mi się wskórać. A więc idź do przewoźnika. Desmond wyznaczył ci nowe zadanie. Przejęcie interesu Talhala. Dostań się na statek. No więc idziemy do portu i będziemy pływali na statku. I do portu. Przewoźnik jest tutaj na południu w porcie, w tym samym miejscu, w którym tuż obok miejsca, gdzie wychodziliśmy na ląd. Tym statkiem przypłynęliśmy do wybrzeży Heligardu. Przewoźnik. Płyniemy? Tak, potrzebuję wejść na statek kapitana Talhala. Powinien być zacumowany niedaleko stąd.
O, duży statek. Daryl, czego tu szukasz, szumowino? Roboty. Prowadź do kapitana. Pod pokładem. Uważaj sobie. Suń się. Porozmawiaj z kapitanem. Dostałeś poważną misję. Musisz znaleźć sposób na pozbycie się kapitana statku. Zacznij od rozmowy z nim. Jest kapitan. Cholerny ochlejtus. Szlag by tego Bilskiego. Pije i statek opuszcza, kiedy jest potrzebny. Jak go dorwę, to skopię mu co nieco. Zobaczy, co się dzieje, kiedy się olewa moje rozkazy. Ahoj, kapitanie. A ty coś za jeden. Szukam roboty. Roboty, powiadasz. A w mordę dać potrafisz? Potrafię to i o wiele więcej. Ta? Dobra. Bilski zachlał, więc jest dla ciebie jedna rzecz do zrobienia. Jak dasz radę, to masz robotę. Przyprowadź dwóch więźniów na górę statku. Potem ich przypilnujesz, żeby nie próbowali uciec. Których dokładnie? A, bo ja wiem, jak się który nazywa. Pytaj Marka w ładowni, niech ci jakiś dziadów wybierze. Rozumiem. Idź do Marka po niewolników. Kapitan dał ci szansę na pracę na pokładzie statku. Musisz przenieść i przypilnować dwóch więźniów dla próby. Dobrze. Gdzie lezie? Nie masz tu wstępu. Tak się składa, że mam. Kapitan kazał mi przyprowadzić niewolników na górę statku, więc zejdź mi z drogi. Niech będzie, przepuszczę cię. Tylko nie uszkodź żywego inwentarza, bo ci nogi z tyłka powyrywam. Z drogi. I do ładowni. Kto ty? Co ty tu robisz? Kapitan kazał mi przyprowadzić dwóch niewolników na górę. Kapitan kazał. A jakichś konkretnych? Baby, dzieci mają się sami utrzymywać na nogach? Nie wskazywał żadnych konkretnych. No to bierz tych dwóch i już mi głowy nie zawracaj. Tylko masz ich zwrócić nienaruszonych. Zobaczymy, co da się zrobić. Doprowadź niewolników kapitanowi. Odebrałeś niewolników od Marka. Zaprowadź ich teraz do kapitana. Masz tych niewolników? To dawaj ich tutaj. Zwracasz się do więźniów. Idźcie do kapitana. Ogląda dokładnie obu niewolników. Łysy się nada. Ten drugi niech się dokładnie przygląda. Przygląda czemu?
No tutaj jak widać jest dialog. Nie możemy nic zrobić, to jest taki przerywnik i cutscenka. No i skończyła się cutscenka, jak widać niestety nie była przyjemna, trochę smutna, ale... Porozmawiaj z kapitanem. Kapitan Talhal postanowił brutalnie ukarać więźniów za próbę ucieczki. Porozmawiaj z nim. Może teraz będą grzeczni. Ale go pan kapitan urządził. Należało mu się. Trzeba było nie kitrać noży po klatkach. Dostaję tę robotę? Niech będzie, możesz zostać na statku. Przynajmniej na razie. Czym mam się zająć? A bo ja wiem. Popytaj załogantów i nie zawracaj mi już głowy. W porządku. Rozejrzyj się po statku. Dzielnie wykonałeś robotę dla kapitana. Przyjął cię do załogi. Porozmawiaj z ludźmi i spróbuj wykombinować, jak dobrać się do kapitana. Nie gap się tak, bo dostaniesz zaraz moim kijaszkiem. Ja do kapitana chciałem. Chcieć to se możesz. Coś nie tak? Kapitan tylko kucharza przyjmuje, reszta won. Może kilka sztuk złota sprawi, że suniesz to swoje 4 litery. Nie ma mowy. Kapitan zdarłby ze mnie skórę i rozpiął ją jako żagiel. Boisz się go? Powiem ci tak, lepiej z nim nie zadzierać. A teraz spadaj i zajmij się czym tam miałeś. Bywaj. Dostaliśmy ważną informację, że do kapitana wchodzi tylko i wyłącznie kucharz. Więc spróbujemy znaleźć kucharza. A kucharz jest tutaj. Sieka nerwowo warzywa na stole. Witaj, kim jesteś? Witaj? Witaj! Nikt tutaj nigdy nikogo nie witał. Najwyżej dawał w pysk albo wyrzucał za burtę. Kto ty jesteś? SłaWieczny.
Nic mi to nie mówi. Jestem tu nowy. Jesteś taki zdesperowany, czy masz duszę mordercy, że tutaj pracujesz? Ani to, ani to. Przygód szukam. Poszukiwać przygód? Jakieś przygody tu znalazłeś? Widziałeś, co zrobili z tym na górze? Biedaczyna. A taki był potulny. Mam nadzieję, że mnie tak nie urządzą. Czemu mieliby ciebie tak urządzić? A wiadomo, co kapitanowi Talhalowi strzeli do głowy. Zresztą nie wsadzaj nosa w nie swoje sprawy, może wtedy dłużej pożyjesz. Chyba trafiłem w czuły punkt. Może tak, może nie. Skończmy ten temat i najlepiej rozmowę. A co, nie podoba ci się coś? Widzę, że nie czujesz się tu dobrze. Wiesz, ja też tęsknię za swoim domem. To dlaczego go opuściłeś? Byłem zmuszony. Utorskie ścierwo najechało moją ojczyznę. A, Tarnijczyk. Słyszałem, że sporo się was ostatnio pałęta po Trentis. Zgadza się. Część z nas zdążyła uciec. Wiesz, bardzo miło tak pogadać, ale jestem teraz ociupinkę zajęty. Jeżeli kapitanowi zupę przesolę, to przeciągnie mnie pod kilem. Potrzebujesz czegoś? Jak nie, to weź już sobie idź. Jesteś kucharzem. Nie korciło cię nigdy, aby otruć kapitana? Cii! Rozgląda się gwałtownie. Życie ci niemiłe. Masz szczęście, że nikt nas nie podsłuchuje. Przeciera spocone czoło. Nie mogę ci pomóc. Kapitan trzyma moją rodzinę pod ostrzem noża. Jak coś mu się stanie, to będzie po nich. Mogę pomóc ich uwolnić. Milczy przez moment. Pomogę ci, ale dopiero wtedy, jak moi bliscy będą bezpieczni. Zmykaj już. Kapitan nie lubi czekać na obiad. Zobaczę, co da się zrobić. Gdzie są twoi bliscy? Kiedyś podsłuchałem, jak kapitan rozmawiał ze swoim zbirem. Powinni być przetrzymywani w jakiejś piwnicy, ale czy w Trentis, czy gdzie indziej, to nie mam pojęcia. Dobra, zajmę się tym. Poproszę moich przyjaciół o pomoc. Idź do Desmonda. Znalazłeś szansę na pozbycie się kapitana. Pomożesz kucharzowi, uwalniając jego rodzinę z łap kapitana Talhala. Wtedy kucharz będzie mógł go otruć. No to schodzimy. Raczej wchodzimy na górę. I do przewoźnika. Płyniemy do portu? Tak. No i tak jak mówił Desmond na początku, czeka na nas w magazynach. Witaj, Sławieczny. Jak wygląda sprawa ze statkiem? Znalazłem pewien sposób na dobranie się do kapitana. Kucharz go otruje. Rozumiem, że chce czegoś w zamian. Musimy uratować jego rodzinę. Kapitan obawia się zatrutego żarcia, dlatego trzyma ich pod nożem. Rozumiem. Talhal posiada nieruchomość w Trentis. Jest bardzo możliwe, że to właśnie tam przetrzymuje rodzinę kucharza. Zaznaczę ci na mapie, gdzie to. W porządku, ruszam tam. Sprawdźmy więc mapę. A, idź do chatki w Trentis. Chatka jest tutaj. Dobrze.
To jest chyba ta tutaj przy świnkach. Tak. Dziadyga. Mężczyzna wybałusza na ciebie gały. Przepraszam za najście, ale muszę przeszukać pańską piwnicę. Co to ma być? Wynocha, bo zaraz zawołam straż. Nic ci z mojej strony nie grozi, jeśli nie trzymasz w piwnicy pewnej rodziny. Jakiej rodziny? Co ten pan opowiada? Idź stąd, straż! Nie mam na to czasu. Atakujesz. Uwolnij rodzinę kucharza. Pokonałeś bandziora Talhala. Uwolnij ludzi, którzy zostali uwięzieni. Nie wyglądasz na człowieka Talhala. Co tutaj robisz? Sławieczny. Przybywam was uwolnić. Pewien kucharz się za wami stęsknił. A już myślałem, że zostaniemy tu na zawsze. Dziękujemy, dobra duszo. Skontaktujcie się z nim. Ja wracam na statek. Bywajcie. Wróć do kucharza. Rodzina kucharza jest wolna. Teraz powinien zgodzić się na otrucie kapitana. Wróć do niego. Więc znowu do przewoźnika. Na okręt? Tak. I na dół do kapitana. Do kucharza, przepraszam. Ahoj, marynarzu. Twoja rodzina jest bezpieczna. Mówisz prawdę? Jeżeli tak, to dziękuję ci. Kamień spadł mi z serca. Dobrze, możemy teraz otruć kapitana. Tak, będzie potrzebna jakaś silna trucizna. Skąd taką weźmiemy? Jeden z niewolników powinien coś takiego mieć. Nazywał się Ben. Czemu jakiś niewolnik ma przy sobie truciznę? Ja mu ją dałem, prawdę mówiąc. Żal mi się zrobiło biedaczka, kiedy go pobili i wiesz. Zaproponowałem łatwe wyjście z sytuacji. Wydaje się, że z niego nie skorzystał. Jeżeli nasz plan się powiedzie, nie będzie miał powodu się truć. Idę do niego. Znajdź Bena w ładowni. Z ładowni. Kucharz zaoferował, że zatruje kapitana. Idź do ładowni statku i pogadaj z więźniem Benem.
Więzień Ben jest tutaj. Doug. Pytam po raz ostatni, co to ma kurde znaczyć? Możesz mnie zabić, ale i tak nic ci nie powiem. Hej, co się tutaj dzieje? Ten kundel przechowywał w swojej klatce fiolki z cholera wie czym. Podejrzewam, że to granat ognisty. Chciałeś puścić tę łajbę z dymem, co? Granat ognisty? Heh, jesteś jeszcze głupszy niż przypuszczałem. Wyjdź stąd, marynarzu, ja się tym zajmę. Co? Nie. To ja wykryłem zagrożenie, więc ja doniosę na niego kapitanowi. Za wyrwanie takiego chwasta można zgarnąć niezły bonus. Nie pozwolę, żebyś mi go ukradł. Albo stąd wyjdziesz, albo powiem kapitanowi, że szmuglujesz narzędzia niewolnikom. Nie chcę mi się z tobą gadać, po prostu dam ci w mordę. Atakujesz. No, możemy go zaatakować. Nie powinno być problemu, mamy peta. Mamy trochę wyższy level niż sugerowany. No właśnie. <laughs> Porozmawiaj z Benem. Pozbyłeś się prześladowcy Bena. Porozmawiaj z więźniem. Powinien mieć przy sobie truciznę potrzebną do otrucia kapitana. Kim jesteś i czego chcesz? Kucharz mówił, że dał ci kiedyś fiolkę trucizny. Skoro jeszcze jej nie użyłeś, to przyszedłem ją odzyskać. A po co ci ona? Zatrujemy kapitana. Nie wiem, czy robisz sobie ze mnie jaja, czy mówisz poważnie, ale jeżeli jest choć cień nadziei, że ten <clears throat> zdechnie, dobrze, weź ją. Dzięki, niedługo wszystko się ułoży. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Otrzymałeś silną truciznę. Wróć do kucharza z trucizną. Zdobyłeś truciznę. Kucharz sporządzi z niej teraz obiad dla kapitana. No nie będzie to chyba smaczny obiad dla pana Talhala. Masz? Tak, zdobyłem truciznę. Nareszcie odegram się na tym starym gnoju. Do zobaczenia po obiedzie. Znowu jest przerywnik. Biegnij na górę statku. Dzięki tobie kapitan Talhal padł trupem. Ogarnij marynarzy, zanim pójdziesz do Desmonda. A więc wychodzimy na górę. Kucharz. Hehe, rybka mu zaszkodziła. Dureń zasłużył sobie na to. Kapitan nie żyje. Co za przykrość. O bogi, o nie, kapitan umarł, a zalegał mi z płacą 2 miesiące. Kurna, i co teraz? Wiecie, gdzie nam kupią tych niewolników? W sumie to nie. Nie ma kapitana, nie ma kto płacić. Spadam stąd. Słyszeliście kolegę? Przejmujemy tę łajbę. Jeśli któryś tknie więźniów, dostanie w mordę.
Wzrusza ramionami. Mnie to jedno, kto rządzi. Jak będziecie płacić, to mi pasuje. Gorsi od byłego kapitana raczej nie będą. Mamy to, SłaWieczny. Trzymaj, to dokumenty statku z pokoju kapitana. Płynę do mojej rodziny. Czas zmienić tryb życia. Bywaj, SłaWieczny, i dzięki za pomoc. Jestem twoim dłużnikiem. Może się jeszcze spotkamy. Ahoj! Ahoj. Ja pójdę do znajomych. Przewoźniku, płyniemy. Idź do Desmonda. Przejąłeś statek. Kapitan Talhal nie żyje. Czas przekazać papiery Desmondowi. Witaj, SłaWieczny. Jak tam sprawa ze statkiem? Zadanie wykonane. Kapitan śpi z rybkami. Oto papiery statku. No, no, SłaWieczny, kolejny raz się dobrze przysłużyłeś. Przejąć okręt to nie byle co. Cieszę się. Papiery powędrują do Darko i on wszystko załatwi. Później ruszę na statek, przekażę dowództwo zaufanemu człowiekowi. Trzymaj, zasłużyłeś na to. Nie zapij się jednak za bardzo w karczmie, bo przed nami jeszcze wiele do zrobienia. Jest coś jeszcze do roboty? Będzie, to do tego nie mam wątpliwości. Jednak najpierw musisz potrenować. Zajmij się sobą. Dam ci trochę pieniędzy na sprzęt. Zapoznaj się z terenami dookoła Trentis, ich znajomość przyda ci się w kolejnych zadaniach. Kiedy będę wiedział, że już jestem gotów? Pozwiedzaj okolice, trenuj walkę i bierz zlecenia u napotkanych ludzi. Zawsze ktoś ma jakiś problem do rozwiązania za pieniądze. Po prostu wróć po jakimś czasie. Muszę pozałatwiać kilka spraw. Pytaj o mnie u Darko Gnarla. A, i wybierz sobie coś, to moja prywatna kolekcja. Kostur mi się przyda. No i otrzymaliśmy za to zadanie doświadczenie, pieniążki i dębowy kij many i zdrowia. I kolejny quest już wpadł. Dlatego, jak widać, tym sposobem skończyliśmy wrogie przejęcie. Szybki quest na objęcie dowództwa nad statkiem niewolników. Więc to tyle na dzisiaj w tym materiale filmowym. Dziękuję, że oglądaliście. Kolejny quest możemy dodać do zaliczonych i fabuła główna ciągnie się dalej. W następnym materiale filmowym będziemy sobie mówić o questie na ramię broń. Rozejrzyj się po okolicy, Desmond dał ci wolne. Zadbaj o ekwipunek, poznaj mieszkańców Trentis i okolic, poszukaj okazji do zarobku. Kiedy osiągniesz poziom 13, będziesz gotów kontynuować pracę z Desmondem. Wtedy zapytaj o niego Darko w karczmie. A. Czyli nie. Nie, w następnym materiale filmowym będziemy musieli popatrzeć na zlecka lub na questy poboczne, gdyż mamy dopiero 12 poziom, blisko 13, ale żeby go wbić, Można zrobić jakieś zlecenie. Ogarniemy to w następnym materiale filmowym. A póki co dziękuję Wam serdecznie, ludeczki, za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczorku. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych części dotyczących questów, zleceń i zadań pobocznych w Brokenie. To tyle na dzisiaj. Do widzenia, dobranoc i jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o zasubskrybowaniu. Hej, ludeczki!